Witam, dzień dobry, witajcie. Kiedy byłem tu ostatni raz, Sławek zaprosił, zaparkowałem nie w tym miejscu. Halo? O. Zaparkowałem nie w tym miejscu, gdzie powinienem, bo za tą blokadę założyli mi. <laughs> Mam nadzieję, że dzisiaj się to nie powtórzy. I chyba możemy już zaczynać. Sławek mnie przedstawił. Nazywam się Patryk Reichel, jestem stolarzem z pasji, szczęśliwym mężem i ojcem. Prowadzę działalność gospodarczą zajmującą się produkcją mebli z litego drewna ręcznie robionych. Swoją karierę... No, stresuję się. <laughs> Swoją karierę zacząłem jednak nie w meblach, a przy zrywaniu kwiatów dla mojej żony. Jak widać, jest bardzo zadowolona, to jednak to nie było to, co lubię. <laughs> Cały czas dążyłem, dążyłem w innym kierunku i tak to widać, pierwsze projekty, jakie robiłem, to skręcanie kuchni właśnie w naszym mieszkaniu w Austrii. Śmiali się tam ze mnie, że Geppetto jestem, bo zamiast odpoczywać po pracy, to tylko szlifuję tymi papierkami te drewno, a wyglądało to jeszcze nie tak, jak powinno. No ale czas postępował i kiedy na wieczorze kawalerskim ze szwagrem i kuzynem zamiast się z nimi bawić, robiłem sobie zdjęcie właśnie ze strugiem i na jarmarku dla dzieci, gdzie pokazywali dzieciom, jak działają proste narzędzia do obróbki drewna. To był moment, kiedy wiedziałem, że drewnem się chcę posługiwać do końca życia. Znaczy, przynajmniej przez długi czas. Pierwsze projekty to nie były stoły ani meble. <laughs> Tutaj widzimy buda prosta, zwykła. W wolnym czasie zamiast odpoczywać, cały czas mknąłem, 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 jakieś tam bramy, płoty, tego typu rzeczy. Cały czas było to w moim życiu. Na zdjęciu jest mój pies, mojej mamy. Bardzo go mile wspominam. Turbo się nazywał, <laughs> energiczny. Do pracy z drewnem potrzebne są narzędzia. Widzicie mój pierwszy warsztat, jedna piła, druga piła, jakiś tam odciąg. Halo, halo? Jest. Jakiś tam odciąg, pierwsze logo, które gdzieś tam stworzyłem. Wtedy już zaczynałem robić cokolwiek w tym kierunku tak profesjonalnie. Warsztat to nie tylko piła i jakiś tam odciąg, ale i inne tam ściski. Widzimy pierwsze stoły, jakie kleiłem, tym się chciałem specjalizować. W tamtych czasach meble loftowe z metalowymi wykończeniami, drewniane blaty były bardzo na topie. Tak naprawdę po dziś dzień tak jest. I tak jak tutaj meble łazienkowe ładnie z jesionowym blatem i metalowymi elementami dobrze wyglądają, cały czas idą do przodu.
To jednak nie wszystko. Drewno to nie tylko wystrugana deska, ale i też design. Pierwszy projekt, który tam zrobiłem w jakimś tam biurze projektowym, komoda, stół i tam jeszcze było kilka innych mebli, ale zabrakło miejsca już na tym zdjęciu. <laughs> W tym momencie zauważyłem, że to design jest bardzo ważny przy produkcji mebli. Szukałem cały czas inspiracji. Jeździłem po wielkich targach, Warszawa, Poznań. Tutaj jedne ze zdjęć właśnie z moją córką na tle jakiejś tam ekspozycji. Tam nabywałem inspiracji. I w tym momencie stworzyłem, tak naprawdę COVID to stworzył, żeby wymyślić coś nowego. No i stworzyłem pierwszą kolekcję mebli Patrej, gdzie chciałem, tematem przewodnim było naturalne zabezpieczenie, ręcznie robione meble i stół, <laughs> który pierwszy stał u klienta. Byłem z tego bardzo dumny, wtedy wprowadziłem technikę piórowpust jako standard. Mamy niestety zbyt mało czasu, by o tym opowiedzieć. Wiele filmów na YouTubie znajdziecie na stronie i zobaczycie o tym. Olej jest naturalnym wykończeniem drewna i zabezpieczeniem. Tutaj widzimy drewniany jesionowy blat, gdzie olej ładnie wydobywa kolory tego drewna. To nie jest to samo co lakier. Lakiery są bardziej sztuczne. Ja bardziej preferuję zabezpieczenie olejem. Drewno możemy łączyć naturalną krawędzią i żywicą. Jest to bardzo popularne ostatnie czasy. Nowoczesne wnętrze, żywica niebieska, naturalna krawędź, trochę przybarwiony blat. Fajnie wkomponowuje się w każdy element wyposażenia. Meble to nie tylko stoły, czy tam drewno to nie tylko stoły, to i różnego rodzaju kredensy, komody, szafki. Teraz jest tego bardzo dużo, ale bardzo trudno o dobre wykończenie. Jednym tam z projektów działalności było właśnie komody, RTV-ki, połączone meble drewniane, drewno połączone z metalowymi elementami. Drewno bardzo dobrze też przyjmuje kolory. Tutaj widzimy piękny regał, już nie jest to buda obca. <laughs> Piękny regał ciemnymi kolorami, dębowy, gabinetowe biurko w jasnym pomieszczeniu. Bardzo fajnie to ze sobą komponuje. Sęki kiedyś były bardzo uważane jako defekt drewna. Tego się nie stosowało, to się wycinało. Teraz dzisiejszymi metodami i sposobami, jakie mamy na rynku, są dostępne, i sęki zalewamy żywicą epoksydową. Bądź łączymy z różnymi rodzajami, no, przylatuje, bardzo szybko leci. <laughs> Dzisiaj drewno jest... <laughs> Dzisiaj trochę inaczej to wszystko wygląda. Meblami zajmuję się profesjonalnie, już jest to profesjonalny warsztat, maszyny, narzędzia, dużo zadowolonych klientów, nawet między nami tu są klienci, tak naprawdę mówiąc szczerze. Jestem z tego bardzo dumny, podążam cały czas tą pasją, kształcę się w tym, lubię to, co robię i myślę, że tak to będzie wyglądało przez długi okres. Bardzo dziękuję Wam za tą prezentację. Tutaj jeszcze chciałem pokazać zdjęcie klienta, gdzie montujemy ich wymarzony stół, a jego dzieci nam pomagają. Niesamowite doświadczenie, to bardzo cieszy człowieka. Życzę Wam tego samego, byście znaleźli sobie to, co lubicie jak najbardziej i powodzenia. Dziękuję.